Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku, a dzisiaj zajmiemy się pierwszym magazynem Lego Ninjago na rok dwa tysiące dwudziesty. Tradycyjnie podczas każdego miesiąca będzie pojawiał się jeden magazyn, który ja później przeglądnę na swoim kanale, a pod koniec roku pojawi się podsumowanie magazynów z całego okresu. Rok zaczyna się dosyć obiecująco od trzech dodatków. Przede wszystkim otrzymujemy minifigurkę Jaya z łańcuchem, zakazane Spinjitzu, jedną saszetkę z pięcioma kartami, jest to już seria piąta, oraz tylko w tym numerze magazynu otrzymamy kartę Złoty Ninja, jest to karta limitowana. W tym numerze znajdziemy dwa spoczko plakaty, ostateczny bój w niby krainie, wyjątkowy komiks, najbardziej intryguje mnie rzut oka na nowy sezon, czyli sezon dwunasty. Wita nas spis treści oraz nowość, cyfrowe pojedynki. Chodzi tutaj o karty seria piąta, szalona gra Wielki Wyścig Ninja, nasza zabawka Jay, kilka słów o naszej postaci, naszym bohaterze, misja, reklama Lego Ninjago, zamów prenumeratę. Jest też komiks, część pierwsza, komiks jak najbardziej związany jeszcze z jedenastym sezonem. Dotarliśmy do plakatów. Plakat promocyjny jedenastego sezonu, plakat dotyczący Mistrza Błyskawic. Jest też reklama magazynu Lego Hidden Side. Przegląd tego magazynu pojawił się na moim kanale. Druga część komiksu, który się już zakończył. Jest też gra Starcie Supermocy. Fakty. Fakty dotyczące dwunastego sezonu Lego Ninjago, cyfrowe zagrożenie, ścigacze, szalone kostiumy. Mamy tutaj przedstawione najnowsze zestawy. Nadchodzi nowy Nin sezon. Mamy kolejną misję, zbyt silna sieć, poczta żywioł ninja, reklama magazynu Lego Star Wars, zacznij kompletnie nową grę dwudziestego piątego lutego, Twój Ninja Kai, Kai zakazane Spinjitzu, kolejny numer będzie już związany z dwunastym sezonem Lego Ninjago. Figureczka momentalnie zdobyła moje serduszko, no zwłaszcza faktem, że nie mam jej w swojej kolekcji, a nie kupowałem tych małych zestawów ze Spinjitzu Slam. Wolałem poczekać na przeceny, no teraz już nie muszę czekać, no bo jest dostępna w łatwy sposób i nawet za dobre pieniążki. Jedyne co mi się nie podoba, no to broń, jaka została dołączona do prezentu, jak dla mnie zbytnio przesadzona. Nie zabrakło również malowania na pleckach, Jay posiada drugą twarzyczkę.
Zwróćmy uwagę na kartę limitowaną, przedstawia ona złotego ninja. Mamy też saszetkę z kartami, ale myślę, że tą saszeteczkę przeznaczę na osobny odcinek. Magazyn otrzymuje ode mnie notkę dziewięć na dziesięć. Po zapoznaniu się z faktami z dwunastego sezonu Lego Ninjago doszedłem do wniosku, że wiemy tyle samo, co przed rozważeniem tych informacji. Najistotniejszym faktem jest to, że dużo dowiemy się z następnego numeru magazynu Lego Ninjago. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodobał. Możecie zostawić łapeczkę w górę oraz strzelić suba na moim kanale, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!